Cześć, tutaj Lorenz i jesteśmy znowu w drodze. To jest nasz kolejny dzień w podróży i jedziemy tym razem z Sacramento do Tahoe Lake w Sierra Nevada. Jedziemy nad jezioro, także już teraz możecie zobaczyć przepiękne krajobrazy i zostańcie z nami do końca, bo będzie tego więcej. Jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków z Sacramento, z San Francisco, Los Angeles, to zachęcam do oglądania i zapraszam do oglądania również kolejnych odcinków, dlatego że będziemy tutaj 14 dni, więc możecie zobaczyć bardzo wiele ciekawych rzeczy. A tutaj jeden z wielu kempingów na Tahoe Lake. Trzeba na niedźwiedzie tutaj bardzo mocno uważać. Patrzcie na to, dotarliśmy. Słynne Tahoe Lake. Trasa tutaj, jak się jedzie, jest po prostu absolutnie malownicza. Jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Po bokach, po obu stronach ulicy są domki, są restauracje, hotele, są kempingi, jest rzeka górska, po prostu jest super. Tahoe Lake jest w malowniczym paśmie gór Sierra Nevada, które zresztą jest bardzo duże. Są tutaj parki narodowe Yosemite, Kings Canyon, Sequoia, które zresztą odwiedzimy później. A tymczasem patrzcie na to. No i na koniec dnia kolacja nad jeziorem Tahoe. Musicie uwierzyć na słowo, że ta woda jest tak czysta jak woda na Wyspach Greckich.
To już zostaw to.
Myślę, że jest też cieplejsza niż woda w Bałtyku. No i ten piasek, to jest po prostu przepiękny, czysty piasek.
Dobrze, proszę Państwa, właśnie po to przyjechałem do Stanów, żeby wejść do tego jeziora. Jezioro Tahoe. Tutaj kręcili Top Guna dwójkę. Tutaj możecie sobie wypożyczyć sprzęt pływający i tutaj pokażę Wam cennik. Paddleboard 38 dolarów za godzinę, kajak pojedynczy 38 dolarów za godzinę i kajak podwójny 50 dolarów za godzinę. I to jest bardzo dużo, nawet w porównaniu do cen Europy nad Morzem Śródziemnym, ale oni tutaj po prostu zarabiają gigantyczne pieniądze, szczególnie w Kalifornii. Nawet dużo większe niż wynosi średnia zachodniej Europy. Niemcy, Francja, Holandia. Wiele produktów w sklepach zauważyłem, też cena jest tak 100% wyższa od ceny w Polsce. Tu są toalety bezpłatne, a tam w oddali jest parking. I za parking trzeba zapłacić 12 dolarów za auto, ale jak się wchodzi na piechotę, to nie trzeba płacić.
Za ćwierć mili skręć w lewo.
Tak, za światłami, za światła przejedziemy. To jest nasz motel na dzisiejszą noc w uroczej miejscowości South Tahoe Lake. Jesteśmy otoczeni przez góry, no i z jednej strony przez jezioro. Takiego życia nocnego jak w South Tahoe Lake City to nie widzieliśmy ani w San Francisco, ani w Los Angeles, ani w żadnej nadmorskiej miejscowości. Jest po prostu bajecznie. Jest mega klimatyczna miejscowość. Między górami a jeziorem. Niesamowicie jest tutaj. Wszędzie muzyka, z prawej strony, z lewej strony muzyka. Bardzo dużo ludzi. To jest jak Zakopane, ale pewnie z 20 razy większy, może więcej. Patrzcie, w jakim malowniczym miejscu mieliśmy nasz ostatni nocleg. Po prawej stronie jest nasz motel, a tutaj naprzeciwko są góry. Za nami jezioro. Za ten nocleg zapłaciliśmy 328 zł. Jesteśmy w Inspiration Point z pięknym widokiem na jezioro Tahoe.
A tam w oddali już od samego rana pływają na łódkach. Absolutnie wybitne miejsce. Tutaj są toalety, jakby ktoś chciał. A tutaj taka ciekawostka, żeby tutaj stać, parking do 30 minut 6 dolarów, powyżej 30 minut 12 dolarów. Wyciąga się ze skrzynki taki formularz, wypełnia się go, jedną część daje się za szybę, do środka wsadza się pieniądze, musi być gotówka i następnie takie coś wsadza się do tej skrzynki i opłata jest zapłacona. 6 dolarów, żeby postać chwilę, to trochę dużo, ale widzę, że nawet Amerykanie nie opłacają tego, tylko parkują tutaj, stoją chwilę i jadą. Co jakiś czas ktoś tutaj przyjeżdża, pewnie jakiś park ranger i zbiera kasę i weryfikuje, kto płaci, kto nie płaci, ktoś nie płaci, to pewnie mandat. Jesteśmy przy szlaku Rubicon Trail. To jest podobno bardzo malowniczy szlak na około 10 km długości, biegnący przy jeziorze. Da się tutaj wjechać autem, jest parking blisko tego szlaku, 10 dolarów, jest godzina 9 rano w tym momencie, a prawie nie ma ludzi. To jest szlak na południowo-zachodnim brzegu jeziora Tahoe. I tutaj się zaczyna Rubicon Trail. Dokładnie tam. Tu jeszcze można chwilę odpocząć na ławeczkach z pięknym, majestatycznym widokiem. Trasa jest bardzo przyjemna. Wzniesienia są jakieś minimalne, można powiedzieć, że idzie się prawie po płaskim.
Pies też pływa na desce. Emerald Bay State Park Visitor Center. Niesamowite miejsce. Możecie zobaczyć tutaj historię tego miejsca.
We had plenty of opportunities to keep very busy doing the things.
Makieta jeziora Tahoe.
But it was
No i oczywiście sklep z pamiątkami. Może się coś kupi. Patrzcie, jaki klimat. Łódki zaparkowane, tutaj plaża. Tutaj stoję na takiej mieliźnie. Super, woda ciepła. Patrzcie, jakie drzewo wypalone w środku. Czad. To czas na przerwę. Wzięliśmy sobie dwa burgery i piwo. Razem jakieś 30 parę dolarów. Zobaczcie, jaka przepiękna ścieżka wzdłuż jeziora. Tam jest to zejście do wody. Absolutnie fantastyczne miejsce. A tam daleko przed tymi wielkimi budynkami byliśmy ostatniej nocy w hotelu. Jest czad. Myślę, że to jest bardzo fajne miejsce, żeby tutaj przyjechać z Polski nawet na tydzień. Są fajne zejścia do wody, są fajne szlaki. Można wypożyczyć sprzęt do pływania. Są absolutnie przepiękne restauracje, knajpki wieczorem. Także jest co robić. Poza tym bardzo blisko jest park Yosemite, jest miasto Sacramento, można do Sacramento przylecieć i tam zobaczyć przepiękną starówkę razem z nabrzeżem przy rzece Sacramento. Miasteczko w stylu country. Także bardzo fajne miejsce.
Patrzcie, jakie fantastyczne zejście do wody z drogi. Jest fajna ścieżka przy drodze, zaraz ją pokażę. Ale teraz zastanawiam się, czy tutaj wejść. Patrzcie na ten piasek, jest po prostu rewelacja. Jak wyspy greckie. Jest wieczór nad Tahoe Lake, niedługo będzie zachód słońca. Jesteśmy w tym samym miejscu co wczoraj wieczorem. Ostatnia kolacja nad Tahoe Lake i zbieramy się do parku Yosemite. Jest lipiec, z piątku na sobotę, więc w weekend jest bardzo ciężko o kemping. Te kempingi są tutaj po prostu ogromne. Jest ich bardzo dużo, a pomimo to jest bardzo ciężko z kempingiem. Niestety nie można gdzieś stać na poboczu, pomimo tego, że są naprawdę fajne miejsca, tutaj są rozległe lasy, są gdzieś jakieś dróżki, jakieś parkingi przydrożne, jest bardzo dużo. Byłoby nawet gdzie wziąć prysznic, ale nie wolno. W Kalifornii nie wolno spać na dziko, więc my chyba pojedziemy dalej do Yosemite, 2 godziny jazdy stąd. No i tyle. Czas zawijać chyba ten odcinek z Tahoe Lake. Poza tym jest tutaj sporo niedźwiedzi, my żadnego nie widzieliśmy, ale pojawiają się na kempingach takie głosy, słyszymy, że są bardzo często widziane tutaj właśnie na kempingach niedźwiedzie. Więc to tyle, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków ze Stanów Zjednoczonych. Cześć!